Ideą zorganizowania Międzynarodowego Festiwalu Perła Baroku było rzeczywiście podarowanie ludziom znakomitych interpretacji. Także promowanie tej przepięknej bazyliki, którą jest Bazylika Świętej Trójcy w Kobyłce, no i ożywienie życia kulturalnego, podarowanie ludziom radości przez muzykę. Stąd mieliśmy też taką od razu ideę, żeby program był bardzo różnorodny, żeby się zmieniał w każdej edycji. I w tej edycji zdecydowaliśmy się na Polaków w 1050. rocznicę Chrztu Polski, na Polaków, którzy wspaniale reprezentują nas na świecie, na scenach świata, którzy pokazują, że jesteśmy bardzo ważną częścią kultury Europy i którzy czasami pokazują, że to my wygrywamy największe konkursy i festiwale muzyczne na świecie. Szanowny księże arcybiskupie, pragnę złożyć wielkie podziękowanie za błogosławieństwo, jakiego udziela Jego Eminencja festiwalowi Perła Baroku Koncerty Mistrzów. Treścią festiwalu jest muzyka, ale celem nadrzędnym jest dobro. Wielu ludziom w Polsce nie żyje się lekko, dzieci i młodzież nie doświadczają kultury i sztuki, gdyż bywa ona zbyt odległa, a dorosłym trudy życia potrafią przesłonić radość. Nieść dobro i radość przez zachwycającą muzykę to jest dzieło festiwalu. Otworzyć drzwi dla kultury najwyższej to otworzyć siebie i innych na wrażliwość, wzruszenie i spotkanie. Dziękujemy za błogosławieństwo i patronat, który pozwala wzrastać temu dziełu.
Powiem Państwu w sekrecie, że właściwym przedmiotem miłości jest piękno. Jeżeli kochamy piękno, to mamy w sobie miłość. To jest bardzo ważne. Był taki dialog piękna, piękna muzyki, dźwięku i piękna otoczenia, dekorum, piękno obrazu.